Co to jest śnieg?
To jest śnieg takie białe, które pada z nieba i się mrozi. Później się robi na lodowisko, na którym dzieci wbijają sobie dupę.
Prawdziwy śnieg to jest prawdziwa niewinność.
Taka pora roku w nerwiach i rodzice się wtedy złoszczą, bo muszą ubierać dzieci i mówią do nich: ubieraj się, darmozjadzie.
Niektórzy się złoszczą na bałwana, no bo roztapia się. Słonko świeci, to już nie ma bałwana. Chyba że ludzie są bałwanami, no jak głupoty pletą.
A z czego bierze się śnieg?
Bierze się śnieg z nieba. Najpierw są takie śnieżki malutkie, a później coraz większe, coraz większe. Później powolutku spadają i robią pierdut na ziemię. Ja kiedyś złapałam śnieżneczki. Ale bym chciała zbitej śmietany, że składał się śnieg i z mleka, i z jakichś składniczków, ciasteczek, może z rodzyneczką.
A jak to się dzieje, że w jednym kraju śnieg pada, a w innym nie pada nigdy?
Nie pada nigdy, bo tam są murzyny. Murzyny są gorące i dlatego się topi śnieg.
Dlatego, że jak jest w innym kraju, na przykład Algierze, to jak w Polsce pada śnieg, to u niej nie. Dlatego, że czasami to są półkule pomieszane nawet.
A czy każdy człowiek lubi śnieg?
Nie każdy lubi śnieg, bo było ostatnie pytanie, mówiłaś.
To było ostatnie pytanie. Odpowiesz mi na nie?
Tak, odpowiem ci na nie. Ptaki jedzą gąsienice, bo jak jest zimno, to robią sobie robaczywe brzuszki.
Bo jak są te gąsienice, to zaczyna ich strasznie boleć głowa i muszą wziąć apap, którym jak się weźmie i chwilę poczeka, to zaczyna działać. A jak się chwilę nie poczeka, lek nie zadziała.